Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam Was na dalszą część przygody na niezamieszkałej planecie, na której znajduje się jakiś dziwny stworek, który do tego mówi jeszcze po rosyjsku, jest jakieś dziwne rosyjskie miasto i właściwie wszystko owiane jest tajemnicą. Jak pamiętacie, stamtąd przyszedłem, to jest wielka jakaś brama, która się otworzyła, no i teraz jestem po jej drugiej stronie. Także zapraszam oczywiście na kolejną rozgrywkę w Lifeless Planet. <laughs> No dobra, słuchajcie, zobaczymy, co tym razem tutaj nam przygoda, że tak powiem, przyniesie. Czy będą jakieś nowe, ciekawe zwroty akcji, czy może jednak nie. Na razie sobie zasuwamy cały czas zielonym śladem zielonego gluta. A tu widzę, że już obok są też stopy, no takie, znaczy normalne ślady jakiejś istoty. Ups. O kurde bela.
What in the world? Hey, get away from him.
Przeganiamy tą istotę. Pytanie, czy ona coś tutaj zrobiła temu gościowi, czy on tutaj się sam jakoś tak nadział. No ale tak samemu się nadziać to tak trochę dziwnie, nie? Jakieś ślady krwi. To się rusza. Ok, generalnie informacja jest taka, że koleś dochodzi do wniosku, że no, planeta nie jest jednak bez życia, że nie jest niezamieszkała, że najprawdopodobniej pod ziemią znajdują się jakieś formy życia, natomiast ta dziwna kobieta, on tu tak ją nazwał, w jakiś sposób unika tutaj pułapek. To się dziadostwo rusza, zobaczcie. No i on generalnie będzie podążał tutaj jej śladem, jej tropem. Podejrzewam, że jakbym przeszedł tędy, to bym pewnie zginął. I podejrzewam, że ten nasz członek załogi właśnie sobie przeszedł taką nie do końca jasną, czystą ścieżką. Jego po prostu te rośliny zeżarły. No nie ma innej opcji. O, zobaczcie, to wygląda jak taki pies, nie? Tu ma jedno ucho, tu ma drugie ucho, tu ma pysk. He. Fenek. <laughs> Skała Fenek. No dobra, słuchajcie, pędzimy dalej za tą istotą. No myślę, że tędy będzie bezpieczniej jednak, mimo wszystko. Dobra, mamy kolejny punkt.
No, gościu mówi, że te bazaltowe, takie jakby formacje są bardzo podobne do takich spotykanych na ziemi. Tylko teraz czekajcie, bo co, muszę tam na dół w takim razie skoczyć. No, na to wygląda, no bo to było słabe z mojej strony. Dobrze, że mogę tędy przejść. Okej. Bazaltowe formacje mamy za sobą. Kolejny punkt. Ok, czyli on tutaj mówi, że tak jakby stracił możliwość podążania po tych śladach. Prawdopodobnie trzeba odpalić jakąś latareczkę, ale ta latareczka mi tu nic nie daje, słuchajcie. Wow. Mówiłem, kurde, mówiłem, że te dziabongi tam czekają. Dobra. Łyknąłem troszkę yerby. Będzie lepiej. No dobrze, teraz tak, stamtąd przyszedłem, czyli muszę chyba tędy dalej z powrotem zasuwać. Ok, pójdziemy sobie tutaj naokoło. Zobaczymy, gdzie to nas tu doprowadzi. Jupi! No dobra, i teraz skok dalej, bach. Teraz tutaj chyba w dół. No dobra, jesteśmy. I jesteśmy. Kurde, słuchajcie. Pełen profesjonalizm. Dobra, przeszliśmy ten kawałeczek. Tam w oddali mamy kolejny świecący punkcik, więc do niego zmierzajmy. Co to? No i co? Zeżre mnie to.
Ok, czyli gościu wziął sobie małą próbkę, sprawdził, co to jest. Generalnie tam za bardzo te wszystkie jego narzędzia nie były mu pomocne, żeby to przeanalizować, ale stwierdził, że jest to forma życia oparta na węglu. Okej, czyli coś już tam wiemy, co tam jest. Jakaś mega dziura. No to my nie chcemy do dziury. O. O. Nie, nie, przez środeczek to my podziękujemy. Przejdziemy sobie może tędy. Zobaczcie, jaki to jest coś na zasadzie takiego jakby chyba labiryntu, no nie? No tak mam wrażenie, że trochę kręcę się w kółko, ale zakładam, że jednak przesuwam się do przodu w rozgrywce. Dobra, idziemy tędy. Tam zostawiliśmy bazaltowe jakieś konstrukcje. Poczekajcie, bo teraz będzie kłopot. Jak koło tego dziada przejść? Dobra, spróbujemy skoczyć tam przed siebie. Wow. To nie był dobry pomysł. No to mam zagwozdkę. Tu widzę po prawej stronie jakieś jeszcze takie o. Więc może spróbujemy tędy w takim razie. Chyba znaleźliśmy prawidłową ścieżkę. Przejdziemy sobie z boczku. Ciekawe jest to, słuchajcie, że ten koleś, nie wiem jak to czasowo jest tutaj uwzględnione, ale że ten koleś nie potrzebuje nic jeść, ani takich rzeczy, ani pić, ani siku, ani dwójka, ani nic. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Wszyscy wiemy, o co chodzi, no, prawda? Dobra, co to jest? Okej, tutaj chyba się nie dostanę. Houston, mamy problem. Muszę chyba jakoś tędy przejść. Tak jest. No i wracamy z powrotem na te skalne formacje.
A! Aż mu się nogi ugięły. No tak, nie mogę tam doskoczyć, bo nie mam przecież tej takiej dodatkowej energii. Ale wiecie co, wydaje mi się, że chyba muszę tam iść, no bo inaczej nie da rady. O, o. What the fuck? Nie, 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 czekaj, kurde bela. Uj, jakie mam, aż mi normalnie ciary przeszły. Muszę przyciszyć tą muzę, bo... O. Ach, mi gruchnęło za głową. Uff. Dobra. Mamy kolejną lokalizację. O, o. I tam coś jest. Ale dobra, czekajcie, tylko skąd ja się tu wziąłem? Bo szedłem przecież kanionem jakimś, a tu nie widzę tej ścieżki. No tak, mam mało tlenu, muszę się jakoś szybciutko dostać,
I gotta find oxygen.
żeby podładować butlę. Widzę, widzę, już pędzę, już pędzę. To jest kolejny taki transporterek. Okej, i mamy to załatwione. No to jest ta informacja, tak jak w przypadku tamtego. I teraz pytanie, słuchajcie, gdzie dalej, tak? No i chyba wszystko wskazuje na to, że gdzieś tam. Dobra, znowu muzyka. Czuję, że będzie grubo. <laughs> A my zrobimy psikusa im i tędy wejdziemy. O, akurat tak chcieli, żebyśmy weszli.
Без их прибытия
Okej, informacja jest taka, że dzisiaj przyszedł, znaczy dzisiaj w sensie, o, tam coś jeszcze jest, w sensie takim, że wtedy jak ktoś, kto zostawiał tą informację, że dotarł do nich ostatni transport
пейзаж больше зеленого меньше.
Ale ostatni transport związany tam z jedzeniem, takie rzeczy, no nie?
Герой нашего народа лежит огромная история.
No ale też daje informację, że właśnie
Отведали горе, пожалуй, больше.
wszystko przepadło w jakimś zielonym świetle
Закаляли нас, и мы выходили из тех более сильными и мудрыми.
i że generalnie dzieciaki są głodne, czyli na tej planecie byli nie tylko dorośli, ale były też i dzieci.
Я соберу научный совет.
A to wygląda, słuchajcie, jak kawał
Так или иначе, мы должны найти способ вернуться домой.
jakiegoś pewnie starego portalu.
Наши запасы иссякают. Дети слабеют. Но мы выстоим. Выстоим, даже если мне самому придется вернуться и привезти сюда необходимые запасы.
No dobra, spróbujmy w takim razie przejść tędy. Zobaczymy, co tu będzie ciekawego. Znowu zielone, fluorescencyjne stopy. No dobra, koleś stwierdził, że ta istota go przeprowadziła bezpiecznie przez te właśnie dziwne, żyjące organizmy. Nie chce, żeby za nią podążać. I ona tam stoi. A koleś chce jakieś odpowiedzi. Chłopie, jak ktoś nie chce, żebyś za nim podążał, to po cholerę za nim idziesz. Dobre pytanie, prawda? Tak sobie myślę. Przecież ten cosiek mógłby nas tu bezproblemowo załatwić. Aha, dobra.
Дьявол идет.
Generalnie, o ile dobrze zrozumiałem, to było coś na zasadzie, że po cholerę za mną idziesz, ale mogę się mylić. O, maczuga. Maczuga Herkulesa. Jupi! Dobra, tutaj trzeba pewnie będzie znowu przejść naokoło, żeby się dostać tam na górę. Ożeż ty. No tak, dokładnie tak. Ale zobaczcie, jaki fajny widok. Ja.
Tam w oddali ta ziemia, znaczy ten kraj, ten ląd, kraj, tfu, nie kraj. Ta planeta wygląda zdecydowanie przyjaźnie, tak jakby jakaś mgła była i nie widać takich już skalnych, pustynnych klimatów. No dobra, bo teraz tak, zobaczcie, tutaj skały, a tam słoneczko jakieś, jakaś gwiazda. No właśnie, ciekawe, czy na innej planecie taka gwiazda, która by świeciła i ocieplałaby tą planetę, też by się nazywała Słońce. Czy może jakoś inaczej? W ogóle kto wymyślił nazwę Słońce? O, i co? I Houston, mamy problem. Kamulca, trzeba kamulca, tak jest. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, dziadu. Cyk. Kurde, jaki kolo silny, zobaczcie. Taki głaz tutaj przesuwa. Okej. Jupi. Jajej. Jak to mówią w Teksasie. Dobra, pędzimy dalej. O, widzicie? Ona tam jest. Ona tam jest. A, też podziwia, zobaczcie, patrzcie. No nie, też pustynny klimat jakiś raczej. Ale wygląda to fajnie. Widzę, że to jest coś, co ona też podziwia. Dobra. O! Ej!
That doesn't look safe.
To nie wygląda bezpiecznie. Aha. Co ty nie powiesz? Jesteś, kurde, na obcej planecie, chłopie. Pewnie trzeba będzie tutaj skoczyć jakoś. No dobra. To się, że tak powiem, brzydko zesrało. A zobaczmy, co tu jest ciekawego. Tutaj jakaś winda. O, jest coś.
Czyli to jest jakiś budynek zaopatrzeniowy, na to by wychodziło. I oni coś...
Need to find a way to turn this on.
Okej, musimy znaleźć teraz gdzieś sposób, żeby to włączyć. I oni tam napisali, że oni tam coś zainstalowali na dachu. Dobra, jak znam życie, trzeba tutaj wskoczyć. Na razie trzeba tą istotę zostawić tam pewnie. Kurde, jakie tutaj są klimaty. Znowu tak, słupy postawione w takich miejscach, że ja dziękuję bardzo. Nie wiem, kto je tam postawił. Mam nadzieję, że tutaj żaden z tych kamulców się nagle nie zawali pode mną. Mamy zielone kamienie i mamy zielone, czyli musimy wziąć teraz kamulca. To było chyba M. Ok, i może go tutaj pultniemy jakoś. Cyk. Dawaj go do góry. Poczekajcie, jak to było? Nie, to było tak, to było tak. Wow. Okej, mamy gościa. I go teraz musimy ładnie umieścić. Chodź tu, dziabągu. O tak. No dobra, i teraz tam coś jeszcze jest. Zobaczcie, jest zielone na górze, czyli zielona energia jest przesyłana. Spoko. Czy tam coś jest? Nie ma. Czy tam coś jest? Wielkie dziursko. A czy tu można jakoś zejść? Raczej nie sądzę. Chyba że... Ej, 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 co jest?
No dobra, pięknie to wyszło. Teraz pytanie, i co ja mam teraz zrobić? Tu jest jakiś kamulec. Ja go nie popchnę. No i teraz będę musiał pewnie zejść tu. Oja, na dół. Nie, znowu będę musiał się wspinać po górach. Serio? Dobra, mamy ten dodatkowy boosterek. A, muzyczka, muzyczka fajna. Dobrze. Muzyczka fajna. Będziemy latać, słuchajcie. Chyba że tam muszę jakoś wlecieć. Ale nie, my lecimy tędy. Kurde, nie wiem, czy to był dobry pomysł. No i teraz weź wyląduj na tym, chłopie. O. No i teraz chyba tam muszę dolecieć. To było hardkorowe. Dobra, teraz tutaj cyk. Jesteśmy. Dobra, mamy to. Udało się. I teraz musimy tam doskoczyć, słuchajcie. Tylko jak to zrobić? Bo tutaj stąd nie przejdę. Wow, słuchajcie, niezłe skoki. Niezłe skoki, zobaczcie.
Dobra, jesteśmy. Uuu, <laughs> haha, udało się, dobrze. Pędzimy dalej. Uff, dobra, mamy to. Dobra, straciłem paliwo na takie skakanie. Czyli zostało mi tylko takie doskoczenie jakby. Ale to już jest nieważne, bo dotarliśmy na górę. Jest, o to chodziło. Aż sobie, kurde, tutaj stanę. Myślałem, że zlecę. Aż sobie stanę, zobaczę, po czym ja tu skakałem. Czadzior. O, co to? A co to? Aha, czyli jakaś taka informacja, że jakby ktoś kiedyś tutaj zrobił kolonię, to te takie czerwone kamulce, co tam były, no to można byłoby pewnie wydobywać czy coś takiego. Co tutaj mamy? Trzeba się rozejrzeć. Co to jest? Nie wiadomo. No to jest ewidentnie portal jakiś, słuchajcie. To jest jakiś portal. Tylko teraz co ja mam z tym zrobić portalem? O, to jest pytanie. O, mamy ramię. Dawaj, dziubasek. Dawaj, co tu trzeba zdziałać? Trzeba by to było wepchnąć. Uuu. Jesteśmy dobrzy we wpychaniu. No, dawaj, dawaj. Nie w tą stronę, kolego. Tak jest. Tak jest. Jeszcze ten został. Druga, ciach go. Ło. Okej. Będziemy pewnie teleportowani przez to światło, jak znam życie. Dobra, łyczek przed podróżą napoju trzeba wziąć. Gotowi na drogę? I co?
Myślałem, że to tak zadziała jakoś. Dobra, słuchajcie, tutaj zrobimy cięcie, bo i tak jest to dłużej niż przewidywałem. I oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek przygód naszego dzielnego astronauty. Zobaczymy, co też będzie dalej się działo z tym portalem. Czy tam trzeba jakoś przejść, zobaczymy. Dobra, ja się z Wami żegnam i zapraszam oczywiście na kolejne filmiki. Do następnego. Cześć!